Materiał nazywa się tak. Czy Ashes of Creation jest skazane na porażkę?
Ashes of Creation Phase 3 has been off to a rocky start. From an initial delay to failure to deliver on half of the phase's promised features, giving us a progression system that's lacking, a frustratingly time-consuming amount of gathering needed to craft gear, poor drop rates, numerous DDoS attacks against these servers, dynamic gridding still not constantly online in the game, and much of the same parking yourself in a corner and grinding your way to level 25 before hitting a wall for endgame content, and constant fights and accusations in Discord about guilds and other players exploiting, players are losing more and more faith in the project, and less and less appear to be coming back. On top of that, Intrepid hasn't really publicly addressed any of these concerns from the community and are instead looking to the future of Phase 3 and beyond as they eventually reach the betas, which is honestly extremely concerning. In the most recent developers update, Intrepid Studios announced their next big content update called the Harbingers that is expected to drop on November 18th. With
Właśnie miałem zobaczyć, widzowie, co tam ma być wrzucone. Czyli będzie Harbinger, Narrative Design Team Tools, jakieś rzeczy związane z pływaniem, Renkai, Mul, Summoner zostanie wrzucony, World Boss, Economy Features, Lightning Zone. Okej.
some deep sea fishing, major PvX events, new world bosses, and a bunch of other features. Not only is this update dropping, but with it they're bringing marketing, which is really where the concern starts. Why is this concerning? Well, Intrepid has constantly told us this is not a game, this is a test, and even though they treat it like a live service product, we are expected not to, and up until this point, Intrepid has not spent a dime on marketing. All of the hype and information surrounding Ashes of Creation has been through word of mouth, whether that be Ashes-focused content creators like myself, larger streamers like Lazy Peon or Asmongold,
A to jest w sumie ciekawe, widzowie, bo niektórzy uważają, że Ashes of Creation jest stosunkowo mało popularne, nie? No ale to jest jakiś rodzaj alfy, który no, na przykład tutaj 12 tysięcy wyświetleń tylko zrobiło, 21 tysięcy, 43, 41, no tutaj już malutko tych wyświetleń stosunkowo. A weźmy sobie na przykład takie Path of Exile 2, ile to wyświetleń robi, jak masz oficjalny kanał. Poka mi to. Your Savior, dzięki bardzo za followa. 2 miliony, ale to jest jakiś trailerek. 85, 170 tysięcy, 1 800 000, dobra. A teraz weźmy sobie na przykład taką Palię. 51 tysięcy. Kurczę, to wszystko bardzo podobnie. A na przykład taki Guild Wars 2. Guild Wars 2 Official.
Jak masz te filmiki 12, 29, 25, 6, 124, no tak nierówno, nie? Różnie, różnie, różnie. Okej.
Or general MMO hype coming from monthly live streams. There hasn't really been a need for it, and honestly, you don't market an alpha anyways. So after 9 years of development, they're
Ta, tylko że Pandaray oni już na bazie tego, co zebrali w trakcie alfy tego feedbacku, to znacząco tą grę pozmieniali. Jakby wparowali, wdupcyli mnóstwo pracy w to, jakie były pierwotne założenia i później mieli to jeszcze raz zmieniać, to myślę, że to ani tyle byśmy tej gry nie zobaczyli. Także, natomiast nie wiem, czy jestem zwolennikiem aż takiego wierzenia, znaczy aż takiego zaufania wobec graczy, że powiedzcie nam, jak gierkę zrobić. No okej, oni tutaj proponują jakieś rozwiązania i gdzieś tam czekają na feedback odnośnie tego, więc to jest, powiedzmy, może i zdrowe podejście, ale czasami mnie zastanawiają ich decyzje, bo ostatnio na przykład ni z gruchy, ni z pietruchy wprowadzili jakiś ekwipunek do NPC-a i później to zostało usunięte nagle, nie? I czasami się zastanawiam, czemu oni wpadli na taki pomysł, że nagle jakiś ekwipunek do NPC-a wrzucają. Zamiast gdzieś tam może spróbować złagodzić jeszcze początkowe zdobywanie sprzętu czy coś. No, czasami, no nie wiem, nie kumam, co to się wydarzyło tam.
deciding to market Ashes of Creation, which still feels like it's many, many years off from launch. Not only that, but Intrepid talked a bit more about their content creator program
Many, many years from launch to nie jestem przekonany, czy many, many years, bo chyba nie ma kaski na many, many years. <laughs> Tak szczerze. Wiadomo, ile konkretnie osób gra w AOC. Kiedyś była mowa, został rzucony taki tekst, że 100 tysięcy osób ma dostęp do Alfy 2. Coś takiego było. Więc to pozwala gdzieś tam przypuszczać, że no powiedzmy, że te 50 tysięcy może ludzi startuje przy tych alfach. No nie wiem, ile jeszcze z nich śledzi gierkę. Ciul wie, no tak można strzelać, nie? Że to są gdzieś takie liczby, ale to naprawdę może rozstrzał być spory.
in the last live stream, stating that they haven't launched this yet because they want something for creators to show. To which Steven followed up that it will be launched this year, aka around Harbingers, which is also said to be the last big update of the year. It doesn't seem like they're launching this to support the dedicated small guys like myself, Nice, Theory Forge, Stakino, Burns, and so many others who have been showing content for years, even though Intrepid states there's been nothing to show.
Cześć, Kamfi.
They're dropping it, hopefully to have a massive push from creators, which I predict will be a ton from outside communities, big and small, to get the name Ashes of Creation out there, really getting the word out around the game, bringing it on side by side with their first real marketing push for the Harbingers update. That's what content creator programs are. They promise nice things, and in return, they hope that people will say nice things about their product.
Powiem szczerze, że jeśli chodzi o marketing, to też uważam, że za wcześnie, nie? Z punktu widzenia skończonego produktu, ale wydaje mi się, że to potwierdza moją tezę, że po prostu nie ma aż tylu pieniędzy i trzeba zacząć marketing i liczyć na to, że się zwróci z jeszcze pakietów od ludzi, którzy jeszcze pakietów nie kupili po prostu, nie? No. No, no, no. Natomiast z punktu widzenia, wiecie, skończonego produktu, bez sensu teraz marketing jeszcze.
In the case of Ashes of Creation's program, that includes stuff like merch,
Why would I want to join the creator program? Będzie promocja, referral kody, subscription time, bla, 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 access do jakichś kanałów, town hall event. Można pogadać z development teamem na temat przyszłości Ashes of Creation. O, a to akurat ciekawe. I equipment, ty, człowieku, może czapkę dostanę z daszkiem, z logiem Ashes of Creation. No, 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 overlaye i inne takie. No, taki content creator program, wiecie, standardowy.
a special referral code, dev access, exclusive Discord ranks, forum ranks, and a whole lot more.
Raczej.
Which again, none of this would really be a problem or is out of the ordinary if Ashes of Creation was actually ready to move into the betas.
Nie, nie, Pandalej.
And it seems like as time goes on, more and more content is being cut to bring that beta deadline forward, potentially leading to delivering a shell of what was originally promised.
Catgirl na pewno nie.
The game went from not wanting to feel grindy to grind being the ideal way to level.
Cześć, Supreme.
Nodes went from being procedurally generated to static plugs. Gathering went from
Widzowie, odnośnie tego grindu, <laughs> kurde, ja jestem casualkiem, ale wiecie co? Osobiście uważam, że poziomy od 1 do 10 idą za szybko w Ashes of Creation. <laughs> Wiem, może jestem upośledzony, ale serio, mam wrażenie, że za szybko poszło od 1 do 10 i później dopiero jest takie spowolnienie. Natomiast domyślam się, że w ogólnym rozrachunku może lepiej, żeby to wyglądało w ten sposób, no bo wiecie, jak to jest z ludźmi, którzy zaczynają grać w gierkę i nagle się okazuje, że Jezu, to tak wolno idzie. No ale znowu, nie widzą tego, że to wszystkim wolno idzie, to nie tylko tym, którzy zaczynają, ale no.
randomly spawned resources to static spawned resources with random rarity spawns. Stage 5 nodes got cut. Starting zones, as we learned in the Copium Clinic interview, will now be from level 1 to 30, instead of there being no levels tied to zones and mob difficulty being based on distance from node. And they also stated in that same interview how nodes won't be balanced, which in turn is going to create a meta node setup Which again goes against what this world is about, which is forcing player conflict to siege and level up nodes for various content. Because if the nodes aren't balanced, players aren't going to do that because there's going to be nothing they gain from leveling up node B instead of node A when node A has more features tied to it. Every single time lately Steven talks about Ashes of Creation, it seems like something has changed to presumably save time in development. And now, instead of delivering on the Phase 2 and Phase 3 roadmaps or even the content that was promised for Phase 3 launch, they are focusing on random PvX events that give players more repeatable content to showcase to the world.
No, tylko znowu, widzowie, wydaje mi się, że ten content, który tutaj nowy wprowadzają, ja mam wrażenie, że to wynika z wolnych zasobów teamu, który jest właśnie za to odpowiedzialny. No bo no nie wydaje się to logiczną decyzją, ale coś muszą robić ci goście, którzy zajmują się implementacją tego rodzaju contentu, ale ja to bym ich wysłał, człowieku, na roczny urlop. Niech się bawią póki co z systemem nodów, settlementów, z craftingiem, z optymalizacją, niech ten dynamic gridding dorzucą, a ten kurde Harbinger system i jeszcze tego całego summonera to wydupcyć gdzieś tam na koniec, człowieku. Po co to już teraz? Jak to się wszystko nałoży, to jest w ogóle, wiecie, ta mechanika jest ciekawa tego Harbingera, bo ona zmienia właściwie świat gry. Tylko że teraz tak, masz zmianę świata gry poprzez system nodów niejako, masz zmianę świata gry poprzez ten Harbinger system i weź to, chłopie, pożeń wszystko. To może być, kurde, taki cyrk. No nie wiem, może jest to jakoś rozkmienione i wyseparowane w taki sposób, że nie będzie kilku czynników, które wpływają na jakieś tam określone warunki, ale po prostu tak na logikę, taka intuicja mi podpowiada, że może być syf sromotny z tym wszystkim. Ale no zobaczymy. No to Your Savior, ja się zastanawiam, czy w takim razie troszkę ten crafting nie powinien być podkręcony na poziomie od 1 do 10, bo zanim ty uzbierasz matsy na 1 na 10, to na samym gatheringu już masz, nie wiem, 12, 13 poziom. Także no. W sumie, jak tak sobie myślę, to z drugiej strony Final Fantasy XIV też miał okropny start, ESO też i zarówno jedno, i drugie się odbiło. Może tu będzie tak samo i skończą i zaczną ostro promować gierkę. Znaczy to, że słabo MMORPG zaczyna, to jest dość popularne. W sensie Final Fantasy XIV przecież zostało zupełnie zamknięte i później wystartowało jeszcze raz w nowej wersji, nie? Ale ogólnie na przykład Guild Wars 2 też nie był uważany za jakiś wybitny. Tak naprawdę to no, mało który MMORPG od samego startu był uważany od razu za jakiegoś totalnego sztosa, nie? I po czasie dopiero zdobył jakąś tam ustabilizowaną bazę graczy, a ci, co tam na początku zaczynali, no to no już dawno ich nie było, nie? Natomiast ta baza, która się ustabilizowała, była wystarczająca, żeby giereczkę utrzymać.
There are still
WoW to jest, widzowie, no oczywiście wyjątek, nie? WoW od początku był uważany za objawienie i później tylko jeszcze zyskiwał. To nie wiem, czy była druga taka giereczka jak WoW, że człowieku nie dość, że przyjęła się fenomenalnie, to jeszcze później jeszcze, jeszcze, jeszcze zyskiwała na popularności. No pojebane, no, skala światowa, nie?
many broken systems and promised features that seem like they are never going to come to see the light of day. Why? I'd suspect money. As much as people love to say Intrepid Studios has been fully funded by Steven Sharif, Steven also originally expected this game to launch in 2018. Intrepid bleeds millions of dollars a year on salary,
<laughs> Kurwica! No to nieźle oszacował ty. 2018. Chłopie, co ty myślałeś, że... Czekaj. Co on myślał? Że on w rok giereczkę zrobi?
studio expenses, and employee benefits, on top of really any small amount of research would show that Ashes of Creation is not fully funded by Steven, as Intrepid has taken out numerous loans to continue funding the project. Sure, when the
Okej. Że co, że to są pożyczki? Debtor information. O kurde, ty, faktycznie. Jest. 1 400 000, 1 100 000. Jo pierdzie, to wiecie co? To te pieniądze to tam ciul, tylko żeby Steven jakoś dożył. Notice of State Tax. No tu ciul wie, czy to są pożyczki, czy to nie są pożyczki, ale tutaj na przykład jest info, że no na przykład 2,5 miliona dolarków. Ale to wiecie, no ewidentnie po prostu to się nie kleiło. No Steven miał ileś tam, ileś kilkanaście tych milionów dolarów, czy ile tam, już nie pamiętam, z tych jego piramid finansowych, ale właśnie no nie wydaje się, że do 2031, czekaj, tutaj 2031, 32, 29, 32, 30, 31.
the project. Sure, when those loans are eventually paid back, yeah, you could say that's funded by Steven, but if I take out a car loan right now, the bank has funded that car and keeps the title of my car until it's paid off, so it's not really me funding it. Intrepid is bleeding and they need to release a product to start generating income. They need something that people want to buy and are going to lean heavily on content creators and marketing to push the word out this November. Why so soon when there's so much work to be done? Because, well, this is just
Ty, to ja powinienem chyba usunąć już tą moją komendę. Wykrzyknik czy warto.
Bo się nie dostanę do content creatorskiego tego programu.
Speculation, but it seems like Intrepid is going to be slashing content to get into that beta phase sooner and eventually launch, where they can begin charging a monthly subscription to players to continue funding and along with selling cosmetics and various other microtransactions. There were several discussions around beta and alpha exit strategy between the live stream this month and the Copium Clinic interview, which Intrepid wouldn't talk about if we weren't even close to that. Intrepid needs to get this game out, like I said, so they can stop the bleeding and actually start generating some income to support the future of the studio. Which again
Kurde, ale będzie szkoda, powiem wam, wiecie? Jakby się tak okazało, że no niestety nie ma kaski i trzeba to sprzedać jakimś Azjatom, którzy zrobią z tego pay to win syf. No ale przynajmniej skończą giereczkę. No z dwojga złego to jest lepsze niż pochować ją nieskończoną i kaput. Ale kurde, no szkoda mi będzie tej gry, bo no nawet w tak niedokończonej formie podoba mi się, ale Jezus, jak to pójdzie wtedy na zmarnowanie do tych Azjatów.
is not a bad thing, but it's going to upset a lot of people because the Ashes of Creation we were promised and the Ashes of Creation that is delivered seems to be getting further and further away from each other every time Intrepid speaks.
Szkoda, szkoda.
So, and honestly, I would expect in the next 6 months or so, we're going to see a real shift in how they deliver content. I imagine we're going to hear more and more beta talk in the upcoming live streams as we see a stronger push towards that milestone, perhaps even a cheaper cost to entry, bringing in more players after they do their marketing push and content creator push with Harbingers. And also with them bringing on player cosmetics, I'd expect to see an in-game store coming down the road once they deliver on what has been previously been sold,
Dobra, no to powiedzmy, że chyba rozumiem w takim razie, dlaczego Harbinger jest wrzucany, bo to jest coś, co było przygotowywane przez jakiś czas i chcą to po prostu już wrzucić i skończyć takie pierdololo przy takich mechanikach, powiedzmy, pobocznych i już zostawią to w pizdu i skupią się pewnie na tych archetypach i głównych założeniach gry. Mam nadzieję, że to w ten sposób po prostu ma być załatwione, a nie, że <laughs> zaraz się okaże, że jeszcze jakaś dziwna mechanika kolejna wchodzi. Ten Harbinger, człowieku, to ja bym to jako DLC-ka sprzedawał rok po premierze. <laughs> Że nowa ewolucja świata i tak dalej, i tak dalej. Nie no, nie mógł być DLC, no ale wiecie, po prostu jakiś duży update.
probably by the end of this year. I don't imagine we would see it much later than that. They're already in the process of bringing cosmetics online, and Steven has said in the past that they do plan to test the cosmetic store functions at some point towards the end of the alpha. This is just a very fine line for Intrepid to walk, because what this game was promised to be is having more and more cut week after week, and could eventually lead to the downfall of Ashes of Creation if they're not careful and still deliver a strong foundation to support the future of this game.
No, serio, ja mam takie przeczucie, że w ciągu 2 lat wyjaśni się, czy wóz, czy przewóz, nie? Wiem, że niektórzy tam mówią 2030 premiera. Nie ma tyle czasu, imo.
Nie ma tyle czasu, widzowie, będzie wiadomo szybciej, czy wóz, czy przewóz i jak to wygląda. I no, zbliża się taki ciekawy czas. Kurde, <laughs> tylko życzę zdrowia Stevenowi, bo serio, jak tak się ogląda po prostu te development update'y i widzi się tego Stevena, jak on wyglądał na początku, <laughs> jak wygląda teraz, no widać, że chłop jest tym zmęczony, nie? Chyba go to przerosło, ale już za bardzo się zapakował się po same jaja, no już no nie idzie wyciągnąć. Nie idzie wyciągnąć. Trzeba dokończyć. No. No ciekawe, ciekawe, ciekawe. Ciekawe. Ale mam bardzo podobne przeczucia jak ten gościu tutaj, no.